Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na głównej serii. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zwierzętami, bo zaniedbałem je ostatnio i widzę, że świnie i krowy mega spadły mi na zdrowiu, a świnie są do sprzedania, jakby nie patrzeć. Tu mamy świnie do sprzedania, te mamy do sprzedania i te mamy do sprzedania, więc mamy łącznie 49 sztuk do sprzedania, jeśli się nie mylę. Coś w tym stylu. Więc musimy się nimi zająć, choć w sumie można by było je wywieźć nawet, bo są w maksymalnej cenie, więc inaczej jeszcze. Zrobimy sobie tak, że sprzedamy sobie świnie i zajmiemy się dzisiaj... Oj, migacz jest włączony jakiś. I zajmiemy się kiszonką z trawy. A w kolejnym odcinku będziemy sobie działać z krowami i ogarnianiem zwierząt. Więc tak, ja Was przepraszam bardzo za to, że przez długi czas nie było odcinków. Niestety mój kalendarz dniowy jest mega zabity i nie jestem w stanie. Ale myślę, że to się zmieni niedługim czasem. No też nie obiecuję Wam żadnych, że będzie więcej odcinków, bo wątpię, że będzie. Będę chciał, kiedy będę mógł, wtedy będę chciał nagrać. Dobra. No, depniemy tak, czy nie? I nie widzę nic. Dobra. Więc tak, sprzedamy sobie te. Ile wejdzie, tyle przekładamy. Dobra, jednej mamy z głowy i teraz... Aha, dobra, 13 sztuk. Czyli 13 sztuk się tylko mieści na przyczepie? Już nawet nie wiem, ile się mieści na tej przyczepie. Więc tak, ja pędzę sobie sprzedać i będziemy ogarniać sobie tą trawę z kiszonki. Kurde, kiszonkę z trawy, przepraszam. Nie wiem, co tam mówiłem, że będzie, co miałem w planie. No tego nie pamiętam, więc zajmujemy się tym, co w sumie mi przyszło do głowy przed sekundą. Ja Was oczywiście zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku i mam nadzieję, że będzie się podobało. Więc tak, ja w następnym odcinku możliwe w sumie, że zmienimy sobie prasę tak naprawdę. Nie wiem, czy nie zbierałem chyba jeszcze słomy, więc możliwe, że zmienimy sobie prasę. Bo w sumie nie wiem, czy nie miałem prasować właśnie w tym sezonie, teraz, na tym odcinku. No ale jak sprzedamy świnie, na pewno sprzedam ten drugi kombajn, bo jest mi niepotrzebny tak naprawdę. Więc możliwe, że Kupimy sobie tą prasę i zmienimy całkowicie sposób pracy na naszej farmie. Już mamy 15 tysięcy 15 600 do przodu. No i będziemy lecieć sobie z dalszymi. No mamy jeszcze przynajmniej, czekajcie, zaraz zerknę, ale chyba no minimum jeszcze 3 przyczepy będzie. Jeśli się nie mylę, 5, 41, no 3 przyczepy to jeszcze minimum. I dwie sztuki zostaną, więc no będzie dosyć dużo kasy z tego. Więc nie wiem, czy nie będę teraz chował świń po prostu do pełnej ceny, tak jak teraz 1100, 1150, coś takiego. Bo no nie oszukujmy się, jest na tym kasa. Więc tak, do połowy odcineczka będziemy sobie lecieć ze sprzedażą i w sumie może zajmiemy się już prasowaniem nową prasą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeśli nie, to zostawimy sobie zakup prasy na następny sezon. Bo tak, jak zmienię prasę, to muszę zmienić owijarkę do bel, muszę zmienić tę przyczepę samozbierającą do bel. I w sumie chyba tyle jest takich zmian sprzętów. Tak, tyle jest chyba ze zmian sprzętów, więc no jeszcze nie ma tragedii. No też to mi ułatwi bardzo pracę na polach, bo będzie dużo mniej roboty przy prasowaniu. Dobra, te przenosimy. I teraz lecimy z tymi najtańszymi, można powiedzieć. 8 mi się zmieści, dobra. I lecimy sobie z tematem. Więc tak. No chyba nie będę przedłużał. Polecę sobie z tym z tą sprzedażą i będziemy działać z zakupem chyba tej prasy. I będziemy lecieć sobie z prasowaniem słomy i możliwe, że albo koszeniem trawy. Jeszcze się zastanowię, więc widzimy się za sekundkę. Dobra, tutaj mamy wszystko, co chcę sprzedać. Więc tak, bez zbędnego przedłużania. Nie tu. Sprzedajemy kombajn. Sprzedajemy header do zboża. Header, a jeszcze nie zresetowałem headeru do kukurydzy. Owijarkę do bel sprzedajemy. I sprzedajemy prasę. Mamy 245 tysięcy. Nie sprzedaję na razie tej przyczepy, bo jeszcze musimy sprzedać te belki, które mamy na sprzedaż. I teraz tak, kupujemy sobie prasy, czyli tak, prasa będzie ta, bo to jest chyba najtańsza kostkująca prasa, więc ją sobie zakupimy bez żadnych wymyślań, więc ją zakupujemy. Do tego tak, owijarkę do bel tą, I teoretycznie mamy wszystko, co nam jest potrzebne do tego typu pracy. Więc owijarkę sobie zostawię, prasę stestujemy sobie na słomie, bo chcę sobie ją stestować i w następnym odcinku możliwe, że będziemy zwozić tą słomę. Więc ja lecę sobie z tym. No i zapatrzyłem się. Dobra, tu się rozkłada. Ja pędzę na pole, bo mamy troszkę prasowania, a chcę sobie ją sprawdzić, przetestować i przy okazji sprawdzę sobie poza odcinkiem tego autoloada, bo jeśli by on działał, no to jest bez potrzeby wydawać 190 tysięcy na przyczepę samozbierającą. Więc jak będzie działać, no to oczywiście nie będziemy zakupywać przyczepy samozbierającej. Jeśli nie będzie działać, no to trzeba będzie wziąć kredyt, żeby zakupić tę przyczepę. I w kolejnym odcinku zwozimy słomę, zajmiemy się jednymi zwierzętami albo świniami, albo zajmiemy się... No pięknie to wygląda, choć nie wiem, czy by nie lepiej pasował do tego class, do tej pracy, więc ja sobie go podmienię. Dobra, jadę już. Przepraszam, nie class, tylko John Deere. Bardziej będzie pasował, myślę, że kolorystycznie przynajmniej. Możliwe, że kiedyś i pojawi się u nas na farmie class. Więc tak, ja bym pojechał chyba sobie od tych większych pól, a to małe sobie zrobię poza odcineczkiem. No powiem wam, że bestia. Czekajcie, jakie tu mamy ustawione. Ja bym robił największe, jakie się da, żeby jak najmniej ich było do zwożenia. Więc lecimy sobie z tematem. Zaraz sobie zrobimy jakiegoś screena, a i lag lekki. Myślę, że będzie ten sprzęt się sprawował dobrze. Teraz to jest właśnie o to mi chodziło, że chciałem zakupić sobie tą prasę kostkującą, no bo nie muszę myśleć o zatrzymywaniu się po belkę, z każdą belką, tylko no same będą wylatywać, nie muszę się tym przejmować, że coś, że pojadę, ominę, muszę się cofnąć. Dlatego właśnie nie lubię pras rolujących, tylko wolę kostkujące, bo no jest mniej zachodu. No wiadomo, są droższe kostkujące, ale no płaci się za wygodę, aby nie patrzeć. Więc zróbmy sobie tutaj screena jakiegoś fajnego, tylko niech te belki zaczną wylatywać. Zrobię sobie fajnego screena. Mam nadzieję, że rozwój kanału nie będzie szedł dalej, bo troszkę przystopowało przez to, że mnie nie było. I tak mimo wszystko tam chyba 2 czy 3 subskrypcje przybyły, więc Wam bardzo dziękuję za to. I dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli serię oglądać, bo mam kilka pomysłów fajnych, ale nie wiem, co byście chcieli oglądać i no liczę na Waszą pomoc.
Wiadomo, ja chcę mieć fan z gry, a ja lubię tak naprawdę w każdy tytuł praktycznie gier grać, bo no to jest tak naprawdę moja zajawka od dzieciństwa gry, więc no nimi się zawsze fascynowałem i zawsze lubiłem w nie grać, więc tu nie będzie problemu. Dobra, zróbmy jakiegoś screena. Takiego bardziej jakiegoś kreatywnego. No coś tego typu, nie wiem, no, wiem, że będziecie się pewnie śmiali z tego, no ale jeszcze jednego w razie W jakby nie zatrybiło, bo nie zawsze mi program zatrybi i nie zawsze robi screena. Mnie właśnie to irytuje troszkę. No ale coś za coś. No powiem wam, że tu się do tych belek mieści. Bo 9000 litrów w jednej belce no będzie coś co zwozić. Dobra, polecimy sobie dookoła, a później będziemy już lecieć za koleją całościowo. No myślę, że to pole powinno się udać nam ogarnąć na tym odcineczku. No ale to się jeszcze okaże, bo no jednak troszkę tego pola jest. I tak, będziemy musieli coś sprzedać przed kukurydzą, bo będziemy robić kiszonkę z kukurydzy dla krów. No a żeby zrobić kiszonkę, musimy mieć, po kiszonce będziemy, to znaczy lecieć sobie z koszeniem kukurydzy na ziarno, a z tym będzie problem, bo nie mamy headeru do nowego kombajnu, więc no to będzie niemały problem, a on jest dosyć chyba drogi. Wiecie, ja sobie ustawić GPS-a i sprawdzimy zaraz, ile kosztuje w ogóle, ale chyba nie jest zbyt tani. Czekajcie, inaczej sobie zrobimy konfigurację, sobie weźmiemy z tym kombajnem, który mamy. To jest ten i kombinację 63 000 header. Więc no będzie troszkę kosztował. 38 prawie mamy, no ale no coś tam jest pomidorów, więc może jakoś damy radę. No jak nie, to będziemy musieli coś sprzedać po gorszej cenie, żeby nie musieć brać kredytu, no bo nie chciałbym kredytu brać, bo jednak no po co nam kredyt, jeśli możemy coś sprzedać. A wiadomo, że no później ze spłatą kredytu jest zawsze problem, bo jednak szkoda kasy po sezonie, bo bym chciał coś kupić i to tak wygląda właśnie zawsze. Więc mam nadzieję, że uda się uzbierać tą kasę. No widzicie, będzie dużo też mniej belek, bo jest dopiero 2, 4, 5 belek. Szósta jest w prasie, ale no jej nie liczymy, bo nie wiem, czy się da w ogóle wyrzucić belkę.
Ale chyba się dało jakoś belkę wyrzucać po wyłączeniu prasy się chyba da wypchnąć belkę z prasy, żeby była ta, która już jest wyprodukowana, żeby wyleciała. Jakoś to tak działało z tego, co kojarzę. Więc tak, to sobie ogarniemy. Więc w następnym odcinku jeszcze będziemy chyba pod koniec, na początku odcinka prasować coś. No bo no też chcę się nacieszyć nowym nabytkiem, bo mamy mega nabytek. Kolejny odcinek, jaki wleci na kanał, no to wiadomo, że będzie z polskiej serii, będę chciał zrobić. Chyba że nie będę miał czasu na granie na polskiej serii, no to nagramy coś z Workersów fajnego. No bo tamta gierka mnie strasznie wciągnęła, tak naprawdę, tak wam powiem. I no mega przyjemnie mi się w nią gra i mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać, bo no mega mnie do niej ciągnie i bardzo fajnie mi się w nią gra. A w kolejnym odcinku polecimy sobie z chyba tą trawą i ze zwierzętami. Zobaczymy, czy się obrobię z tą słomą, jak się obrobię z tą słomą, czy będę miał czas poza odcineczkiem grać. Bo jeśli nie, no to będziemy musieli dokończyć to na odcinku tutaj prasowanie. No ale myślę, że to pole ogarnę i jeszcze jedno pole dam radę w międzyczasie sobie ogarnąć. Powiem wam, że fajnie pasuje ta prasa klasa do tego John Deere'a. Wiadomo, konkurencja największa, jaka chyba istnieje, no ale fajnie wygląda ten John Deere przy tym klasie, więc przy tej prasie klasa, więc myślę, że może być. Troszkę robię mijaki, no niestety nic na to nie poradzę, a ta prasa ma troszkę mały zbiór. No ale coś za coś. No i zostały nam 3 paski do przejechania tak naprawdę, więc będzie git. Ja sobie sprawdzę poza odcineczkiem, jak działa ta, czy działa mi ta laweta, ten autoload. I fajnie by było, jakby działał na te belki, no bo na pewno na okrągłe belki mi nie działał z kiszonką. No mam nadzieję, że będzie mi zbierać kiszonkę, no bo było niefajnie, aby nie zbierało. Mam nadzieję, że będzie zbierać. I tak, no będziemy powoli się brać też za siewy już, bo musimy przyszykować się do kolejnego sezonu tak naprawdę. Rozpoczynamy już kolejny sezon, tak można powiedzieć, bo trzeba zaczynać siewy. No ja muszę sobie rozplanować, co bym chciał na którym polu zasiać teraz i powoli trzeba będzie się za to brać. No bo jednak troszkę pól już mamy i trochę siewów jest. A musimy oczywiście gnojowice wywieźć. Tak, gnojowice wywieźć chyba w sumie już by pasowało, bo tam u zwierząt chyba nie jest zbyt ciekawie. Tu jest gnojowicy dosyć dużo, no i tu też jest dosyć dużo gnojowicy u krów i u świń, więc trzeba wywozić, nie wiem jak z obornikiem. Aż sobie zerknę na szybko, czekajcie, tu był w statystykach. Gdzie ten obornik był?
No, obornika mamy 40 tysięcy litrów, więc no też jest dosyć sporo. Dobra, lecimy sobie ostatni pasek, a ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.